Nieustająco jesteś nam pomocą, śpieszysz z ratunkiem zawsze dniem i nocą. Dlatego, Matko, w każdej potrzebie z ufnością wielką biegnę do Ciebie.
Matko Nadziei, dzięki Twojemu zawierzeniu przyszedł do nas Chrystus.
O Matko, proszę Cię, błogosław zawsze mnie.
Przez swoją mękę, śmierć i zmartwychwstanie wybawił nas od śmierci i grzechu. Wskazał nam drogę do Ojca. Ukazał nam sens i wartość naszego życia. Prosimy Cię, weź w opiekę nas i naszą przyszłość. Napełnij nas sensem dobrego i pięknego życia. Bądź z nami w każdy czas, a szczególnie w zwątpieniu, lęku i niepewności. Przeprowadź nas przez życie wolne od nienawiści. Matko i Królowo nasza, przybądź nam z pomocą. Bóg przecież niczego Ci nigdy nie odmawia. Wstawiaj się więc i dzisiaj za nami, jak czyniłaś to poprzez całe nasze dzieje. Matko Świętej Nadziei, zbudź uśpione siły i moce tkwiące w narodzie naszym. Ufamy w Twoją pomoc i zwycięską moc. Prosimy głębi naszych miłujących Cię serc. Amen.
Nieustająco jesteś nam pomocą, śpieszysz z ratunkiem zawsze dniem i nocą. Dlatego, Matko, w każdej potrzebie z ufnością wielką biegnę do Ciebie. O Matko, proszę Cię, błogosław zawsze mnie i swą pomocą darz na ciężki życia czas. O Matko, proszę Cię, błogosław zawsze mnie i swą pomocą darz na życia czas. O Matko, proszę Cię, błogosław zawsze mnie i swą pomocą darz na ciężki życia czas. O Matko, proszę Cię, błogosław zawsze mnie i swą pomocą darz na życia czas. Ty, Boże Dziecię, pieścisz nas w tym łonie, ono tak czule ściska Twoje dłonie. Widokiem krzyża swego stworzona.